Jest czas trudnej i wytężonej pracy oraz czas odpoczynku i świętowania. Niegdyś w budownictwie te okresy ściśle wyznaczały pory roku. Teraz, dzięki nowoczesnym technologiom, nie ma to już takiego znaczenia. Na szczęście w ślad za tym nie zniknęła tradycja świętowania. Co roku dba o to Małopolska Okręgowa Izba Inżynierów Budownictwa. Tak jak na budowie najważniejszym dniem jest oddanie obiektu do użytku, tak dla inżynierów świętem jest Dzień Budowlanych. W tym roku znów w Operze Krakowskiej. W ciągu całego roku nie ma lepszej okazji do spotkania, rozmów nie tylko o codziennej pracy. To sposobność do celebrowania niezwykle trudnego i odpowiedzialnego zawodu inżyniera budownictwa. Jak się okazuje z anegdoty przytoczonej przez gospodarza Święta Budowlanych, szefa Małopolskiej Okręgowej Izby Inżynierów Budownictwa, inżyniera Mirosława Boryczko, trzeba o tym ciągle przypominać.
Pani sędzia zapytała mnie, jaki ja mam zawód. No, powiedziałem, jestem czynnym inżynierem budownictwa, a do tego pracuję na Politechnice Krakowskiej. Proszę pana, nie ma zawodu inżynier. I do protokolantki: proszę napisać nauczyciel. No, szanowni państwo, ale
Chciałbym serdecznie podziękować Państwu za codzienną pracę na rzecz rozwoju polskiej gospodarki, polskiego budownictwa, polskiej infrastruktury.
Niektórzy pewnie z młodszego pokolenia nawet nie pamiętają, jak wyglądały okolice dworca, czy nawet tutaj okolice Ronda Mogilskiego jeszcze na przełomie 80. czy 90. lat. To wiemy, ile pracy trzeba było w to włożyć i jakie trzeba mieć do tego było wizję, żeby takie inwestycje zrealizować.
Wielka rola w tej zmianie, zmianie gospodarczej, społecznej, kulturowej, edukacyjnej jest ta przestrzeń, którą Państwo się zajmujecie, przestrzeń budownictwa. To Państwa projekty, Państwa inwestycje, Państwa praca i trud powoduje, że Polska się zmienia.
To my budujemy mosty, tunele, drogi, kolej ostatnio odmieniane przez pewne przypadki. Tak naprawdę współtworzymy to wszystko. Uczestniczymy w rozwoju tak naprawdę nowoczesnej Polski dzisiaj.
Nie bez powodu zapewne Państwo możecie szczycić się tym dumnym tytułem zawodu zaufania publicznego.
Potwierdzeniem tych słów dotyczących wagi i znaczenia zawodu inżyniera budownictwa są srebrne odznaki honorowe Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa. W tym roku trafiły do jedenastki inżynierek i inżynierów budownictwa z Małopolski. Ważnym punktem wieczoru budowlanych w Operze było wręczenie medali Małopolskiej Izby Inżynierów Budownictwa. W tym roku trafiły one w ręce Ewy Mankiewicz-Cudny, prezes Zarządu Głównego NOT, Marii Kaszyńskiej, przewodniczącej Zarządu Głównego Polskiego Związku Inżynierów i Techników Budownictwa oraz Ryszarda Śmiałka, wicewojewody małopolskiego.
Zaczynamy.
To już symbol kulminacyjnego momentu każdego święta budowlanych. Czeka na niego zarówno publiczność, jak i przyszli posiadacze tych statuetek. W tym roku tytuł Inżyniera Roku przyznano w dwóch kategoriach. Za projektowanie statuetka i tytuł trafił w ręce doktora inżyniera Pawła Żwirka. Została doceniona jego praca w zakresie konstrukcji stalowych. W jego portfolio można znaleźć wszelkiego rodzaju obiekty, od wieży widokowej po hale lotniska. W kategorii wykonawstwo tytuł i statuetkę odebrał inżynier Paweł Ptasznik. Został doceniony za skuteczne łączenie starego z nowym, szczególnie tam, gdzie przydaje się też wiedza konserwatorska. Tegoroczne uroczyste świętowanie Dnia Budowlanych było też okazją do podziękowań. Uczyniła to Krakowska Rada Federacji Stowarzyszeń Naukowo-Technicznych NOT, dziękując za dotychczasową współpracę, wspólne działanie oraz wzajemne wsparcie Małopolskiej Izbie Inżynierów Budownictwa. Ci, zanim wrócili do domów i na swoje budowy, spędzili miły wieczór w operze. Tym razem rozkoszowali się najsłynniejszymi ariami operowymi, wyśpiewanymi specjalnie dla nich przez solistów Opery Krakowskiej.